Dzień dobry, witam wszystkich na moim kanale. Ja nazywam się Radek, a dzisiaj kontynuujemy przygodę z Until Then. Moi drodzy, jesteśmy na właściwie jakimś autobusiku, widzicie tutaj rozpikselizowanego w tle. No i zobaczymy, to jest scena, której na pewno, na pewno nie było w naszym pierwszym playthrough, więc coś nowego nam się tutaj wydarzy. Jestem bardzo ciekawy co. Moi drodzy, ja się nie mogę doczekać, zaraz klikam powróć do gry, a was zachęcam do kliknięcia subskrybuj, jeśli wam się podoba to, co robię, to, co nagrywam i gry, w które gram. Będzie mi bardzo miło, jeśli klikniecie subskrybuj. A dobra, my klikamy resume, wracamy sobie do autobusiku, jesteśmy sobie na jego pokładzie, tutaj sobie z Kafi jesteśmy, a jak wiecie, to bardzo dobrze już, ja jestem bardzo ucieszony, kiedy Kafi jest gdzieś w pobliżu, więc zobaczmy, o czym ciekawym porozmawiamy tutaj. W porządku. Musimy mieć jakiś plan, jeżeli chodzi o ten atak. Jeżeli chodzi o dopingowanie jej. Dopingowanie? Myślisz, że dopingowanie to dobra rzecz do zrobienia, kiedy jest się na turnieju szachowym? W sumie to chyba nie. No i to jest dokładnie to, o czym mówię. Dlatego właśnie mam ze sobą te rzeczy. Co tam ciekawego przyniosła? Jakieś znaki? Tablice? Tak, dokładnie, tablice. Na konkursie szachowym? One są cichsze niż nawet pompony. Czy cokolwiek innego mogłeś mieć tam w głowie? A co powinniśmy na nich napisać w takim wypadku? Co ten koleś robi? Co on tu próbuje zrobić? Nagle się wkurzył i stwierdził, że swoją torbę rozszarpie. On się zmienia w Hulka, nie wiadomo, co zaraz się wydarzy. Ale póki co nasi bohaterowie o tym jeszcze nie wiedzą. A, ogarniemy to później. To musi być coś naprawdę dobrego, co na nich napiszemy. Tak, żeby ona, no wiesz. Czy nie poddała nas egzekucji? Co on robi? Co on podaje tutaj? Chciałem powiedzieć, żeby nas nie zignorowała. Proszę. Ale to też jest całkiem prawdopodobne. Ej, to jest Bob. My fare, please. W sensie za przejazd poproszę? To jest coś niesamowitego. Przepraszam, czy nie słyszałaś, co mówiłem? No dalej, stary, wiesz, co masz robić. No, nie możemy przegapić szansy. W tym wypadku nadążaj za mną, drogi panie. Ja jestem zagubiony w tym momencie, moi drodzy. Ja jestem totalnie zagubiony. What the fuck? A, zaraz, czy on podaje im pieniądze, żeby oni podali kierowcy pieniądze? Co tu się dzieje? W ogóle jaka cute animacja nagle. Czy mamy coś zrobić? Bo na razie nie widzę niczego. Jakieś się... Może to jest jakaś kolejna gra rytmiczna po prostu. Pieniążek, pieniążek, hop. Pieniążek, pieniążek, hop. Pieniążek, pieniążek, nie wiem, co mam zrobić. Pieniążek, pieniążek, hop. Nie wiem, co mam zrobić. Nie mam żadnego pojęcia, co mam <laughs> zrobić. Halo! Czuję się tak bardzo niezrozumiały w tym momencie.
O, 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 o! Nie wiem, jak to zrobiłem! Okej. Nie mam... Okej. Okay. Bardzo spacja wcześniej nie działała. A potem trzeba tu być bardzo w rytm. Jesus. Ale byłem skonfundowany przez chwilę. Już czuję, że za dużo nie zapłaciliśmy temu kolesiowi. To była tragedia, moi drodzy. To była kompletna tragedia. To była rytmiczna masakra. Co tu się wydarzyło? Jest mi tak bardzo przykro, że musieliście na to patrzeć. O nie, to było okropne. Ale zaręczam wam, no mówię wam, przez chwilę spacja nie działała, a to spacją trzeba było to rzucać. Poza tym może jakiekolwiek wytłumaczenia by się przydały na ekranie, co? Dobra, to chyba nie będzie miało żadnego wpływu na rozgrywkę, mam nadzieję, że żaden, kurczę, wściekły busista nie będzie nas potem gonił przez cały kraj, żeby odzyskać swoje pieniądze, które wylądowały w koszu. A potem właśnie one są w koszu, więc jakby tak nie ma tragedii, nie? Tak mi się wydaje przynajmniej. No nic, udało nam się dotrzeć w końcu na zawody, więc przynajmniej tyle. A, myślałem, że będziemy przekazywać te pieniążki z ręki do ręki cały czas. Ale dobrze nam poszło w sumie. No ja nie wiem, ja się z tym nie do końca zgodzę. No dobra, chodźmy znaleźć Louise. Znajdźmy Louise faktycznie. Jakby gorzej być nie może, moim zdaniem. A co się nas zabije, jak tylko nas zobaczy? Nie zrobi tego. Masz rację. Zbyt dużo świadków. To prawda. Trzeba to zrobić. O! Okej, to ona naprawdę jest taka piękna. Kafi, skup się. A, ty też o tym na pewno myślałeś. No, w sumie pamiętamy o tym, że przecież na początku to on był zainteresowany nią, jakby nie patrzeć. A więc jaka jest nasza strategia? To są nasze opcje. Po pierwsze, możemy ją dopingować. Możemy przeprosić. Możemy zrobić obie rzeczy. No mamy trzy opcje w sumie. Dobra, zróbmy obie rzeczy. Ja się zajmę przeprosinami. A, dyplomatyczne podejście. Podoba mi się to. No tak, w sumie mają dwie kartki, więc mogą zrobić dwa napisy. Nikt im tego nie zabroni tak naprawdę. Co powinno nam napisać na moim? Rozwal ich kompletnie, Louise. Nie przypominajmy może jej o czymkolwiek związanym z zabójstwem, okej? Słuszna uwaga. Co powiesz w takim wypadku na wygraj za wszelką cenę? A, chodźmy w to. Wygraj za wszelką cenę. Okej. W sumie to jest całkiem, ma taki feeling wsparcia, jakby nie patrzeć. A co my napiszemy? Co napisze Mark, to znaczy się na tym, który ma przepraszać. Co na twoim będzie napisane? Sorry, że jesteśmy żałośni. Rozwal ich. Sorry, że jesteśmy żałośni.
To nazwiemy, tak sobie napiszemy na karteczce. Tak, to brzmi dobrze. No i teraz to wszystko się jakoś ze sobą skleja. Powiedzmy, że się skleja. Powinniśmy wymyślić coś, jeżeli chodzi o designy tak naprawdę. Może coś na temat tego, co ona lubi. Co ona lubi? No, ona lubi szachy, lubi przyjaźń, lubi ogień piekielny i siarkę. <laughs> Myślę, że nie. Myślę, że zrobimy szachy. Zrobimy szachy. To jest takie bardzo in your face, że tak powiem, ale jest bezpieczne też. Wow, jesteś geniuszem. No totalnie. Kto by mógł na to wpaść, że szachy są czymś, co ona będzie lubić? Kurde. Co to w ogóle ma być? Jakiś haczyk na ryby? To jest rysunek tego, jak wygląda goniec w szachach. A, widzę. Czekaj, goniec? Knight to jest goniec? Nie, goniec to jest bishop. Knight to jest... Ja nie wiem, jak się nazywa ta figura. Wieża? Tak jakby twój bishop wyglądał chociaż trochę lepiej. To jest wykrzyknik. O. No dobra, to jest wykrzyknik w takim wypadku. Cóż. Chyba lepiej nie będzie. Win at all costs. <laughs> Dobrze, jest. Co? Nie, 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 nie powoduj żadnej tej kurczę sceny wielkiej. Nie, nie powoduj sceny? Ale czy to nie jest właśnie to, co dokładnie zamierzamy zrobić? Mamy zamiar zrobić trochę tutaj zamieszania. No tak, ale wiesz, po grze. A po co po grze pisać, żeby wygrała wszelką cenę? Tak, tak. Myślisz, że wygra? No, na razie daje radę. Ona w końcu jest naszym geniuszem, jakby nie patrzeć. Ja, że pamiętam, to ona wygrała tą pierwszą walkę. Druga się nigdy nie odbyła, bo jej przeciwniczka zaginęła, z tego co pamiętam. A gdzie są jej przyjaciele? Coś mi nie gra. Ej, Mark się tutaj widzę jakby do alternatywnej rzeczywistości może odnosi. Coś tutaj nie gra. Czegoś mi brakuje. E? Co masz na myśli? Jakby, no nie wiem. Mark, skup się. Zaraz, zaraz. A co jeśli przegra? Wygra za wszelką cenę? Naprawdę? Ty to wybrałeś dla mnie, ty głupi głupku. Ej, patrz! Wygrała. Żegnaj jakiekolwiek honorze i resztki godności. Muszę je pożegnać w tym momencie. Sorry, we're lame. <laughs> We at all cost. Niech na nas spojrzy. Okej, spojrzała. I się wkurzyła chyba bardziej. Chociaż może lekko zaczerwieniła, nie wiem. Może tylko cień tak pada. Sorry, we're lame. A może przynajmniej się uda z nią pogadać. Co wy we dwoje tutaj robicie? Chcieliśmy jakoś cię wesprzeć dzisiaj i przeprosić jeszcze raz za to, że byliśmy dupkami. Świetnie sobie poradziłaś. Sposób, w jaki zabrałaś tego gońca, był naprawdę mistrzowski. Mhm. <laughs> Totalnie. Dzięki, chyba. Nie spodziewałem się tego, szczerze mówiąc. Ale nie myślcie, że wasze akcje są tak po prostu zapomniane teraz. Oczywiście. Będziemy robić co tylko możemy, wszystko co możemy, żeby być lepszymi. A co robiliście do tej pory przez cały czas, tak w sumie? Mieliśmy całkiem sporo czasu na ten raport.
Dark Fiends. Nie no, będziemy szczerzy. Dark Fiends? Nie mam bladego pojęcia, czym to w ogóle jest. A myślałem, że ty... A, nieważne. Zaraz, czy Louise nie grała w Dark Fiendsów? Przypadkiem nie pamiętam, kurczę, teraz. Mam wrażenie, że było coś powiedziane na ten temat. A może to była jednak, kurczę, nie Louise, ktoś inny. Może to była Nicole. Nie pamiętam do końca. No nie... W każdym razie chodzi o to, że to nie było tego warte i bardzo przepraszamy. W sumie to doceniam wasze przeprosiny. Dzięki, Louise. I jeszcze raz gratulacje. <laughs> Czy nie masz tutaj może żadnych przyjaciół? Albo rodziny? Nie. Moja rodzina jest troszkę zajęta dzisiejszego dnia. Ale może wpadną na kolejną rundę. O, a kiedy to się wydarzy? Szczegóły będą niedługo ogłoszone. Czy to będzie znowu pojedynek przeciwko Poli? Znowu? O, Markowi się miesza. O, to totalnie wszystko jest powiązane. Markowi się mieszają linie czasu. Co? A Poli, twoja przeciwniczka. Skąd wiesz, że ona była moją przeciwniczką? To było 2 lata temu, jeśli się nie mylę. Ale stalker. Zaraz, co? Czy ona nie poddała się wcześniej? O czym ty w ogóle mówisz? Ja sam nie jestem pewien. Oho. O cóż, to było zabawne i w ogóle, ale ja już naprawdę muszę wracać do domu. Szlaga, my wiemy, co ją tam czeka. To prawdopodobnie mama dzwoni. W każdym razie gratulacje jeszcze raz, Louise. I naprawdę przepraszamy, że jesteśmy tak żałośni. Dziękuję, Catherine. <laughs> Nazwała mnie Catherine. <laughs> I poszła. Mark, powiedz mi więcej o Poli. Interesujące. Louise się zainteresowała. Może ona też coś kojarzy. Znaczy tak ta rozmowa wyglądała podobnie troszkę w wcześniejszej linii czasowej, nie? Tutaj też się zebraliśmy, żeby porozmawiać i wymienić informacjami. Tak naprawdę nie wiem, co ci mam powiedzieć. Ja po prostu pamiętałem, przypomniałem sobie coś na temat meczu szachowego przeciwko Poli, ale ona zaginęła? Zaginęła? To się nigdy nie wydarzyło. Może pamiętam coś nie tak. Ale to nie tłumaczy, skąd ty w ogóle wiesz o niej. Czy może byłeś na moim wcześniejszym meczu szachowym? Nie, przysięgam, że nigdy czegoś takiego nie zrobiłem. Ja po prostu czuję się jak gdybym był tutaj wcześniej. O, znowu mamy te dziwne efekty graficzne. Miałeś okazję już kiedyś tego doświadczyć? Tego rodzaju déjà vu? Ja nie wiem. A ty? Tak mi się wydaje. Co? Możemy nie być jedynymi, którzy tego doświadczają. Doświadczają czego? Okej, ustabilizowało się wszystko. Jeszcze nie wiem. Ale zamierzam się dowiedzieć. Okej. Jest cokolwiek, co mogę zrobić, żeby pomóc? Czemu to w ogóle robisz? Ale co robię? To, czemu przychodzisz tutaj, oferujesz pomoc? Czy to wszystko po to, żeby zyskać moje... Żeby mnie przebłagać?
Nie no, to friendship. Raczej chodzi o friendship niż forgiveness. Nie do końca. Ja po prostu chcę być przyjacielem. Przyjacielem. Cóż, potrzebują mnie z powrotem w domu. Dziękuję za to, że przyszedłeś. Oczywiście. Powiem ci cokolwiek, jeśli tylko wydarzy się coś dziwnego znowu. Ale ty też dasz mi znać, jeżeli coś znajdziesz. Prawda? Być może. A jaka kurczę się zrobiła teraz, taka mniej chętna do rozmów i w ogóle. No ale dobra, tu ją wkurzyliśmy. W poprzedniej linii czasu zrobiliśmy fenomenalny raport i była zadowolona. Jak to nauka może wpłynąć na ludzi? <laughs> Tak, dokładnie. Tutaj widzę, się nie zmieniło nic pod kątem bezdomności tego człowieka. On chyba też wtedy leżał tutaj. Benedict Drugstore. Chambonching Pawn Shop. Okej, wymiana pieniędzy. Patrzę, czy jakieś takie małe może elementy się zmieniają. Tam jakieś wielkie w ogóle wieżowce z tyłu są. Batorade Wins dołącz do naszego konkursu. O, proszę bardzo, to tutaj się znalazł. Ciekawy. Tego się nie spodziewałem. Yo! Cześć, Mark. A tak, jemu nie wychodzi, jakby nie patrzeć tym razem w jego filmach, więc ma więcej czasu prawdopodobnie. Jestem zaskoczony, że zadowalasz się niskiej jakości kawą w tym miejscu. Nonsens. Niosłem swoją własną. <laughs> No tak. Można było tego oczekiwać po naszym hipsterze. Ja jestem absolutnie nieprzewidywalny. Czy chcesz może trochę? Niektórzy ludzie tak naprawdę lubią spać, wiesz? Niektórzy ludzie nie mają filmu do zrobienia. A jak to ci w ogóle idzie? Źle. Po prostu nie czuję się zbyt... Nie ma we mnie produktywności tak naprawdę. O, wiem, co masz na myśli. No? Wiesz, że próbowałem nauczyć się ostatnio grać na pianinie, nie? Tak, wspominałeś coś na ten temat. Po prostu ostatnio jest dosyć ciężko w tej kwestii. Nie wiem, jak to wytłumaczyć. Czuję się, jak gdybym obijał się o ścianę. Stary, to jest dokładnie to, co ja czuję. Tak jakbyś nie wiedział, co robisz już właściwie i po co to robisz. Dokładnie. Spójrz tylko na nas. Dwóch artystów, którzy tak sobie siedzą i się tutaj bujają. Ach, nie nazwałbym siebie artystą. Może ja też nie powinienem w sumie w tym momencie. Dasz radę, stary. Come on. Wciąż ogarniasz co i jak. Jesteś najlepszym fotografem w szkole. Naprawdę tak myślisz? No a dlaczego, powiedz mi, inaczej Kaf i ja byśmy cały czas się trzymali obok ciebie? Stary, ty wiesz, jak stworzyć, jak zrobić z czegokolwiek coś fantastycznego. A ja po prostu myślałem, że ceniłeś sobie moją przyjaźń. Dzięki, Mark. Daj mi znać, jeżeli kiedykolwiek potrzebowałbyś kogoś do wysłuchania tego, jak grasz, co? To bardzo miłe ze strony tutaj Riddela. O, proszę bardzo, ktoś w piżamie przyszedł, no pewnie. Co? Piżamy? Planujesz spać może tutaj w sklepie?
Ja zawsze staram się być najbardziej autentyczną wersją siebie. A ja teraz mam takie przemyślenie. Ona tutaj przyszła w piżamie, nie? I wcześniej myśleliśmy, że to jakiś dziwny quirk jej, że ona jest troszkę nienormalna może i w ogóle. A teraz myślę sobie, że może to jest w ogóle inne wytłumaczenie. Może ona po prostu uciekła z domu w tym momencie znowu. Wybiegła, a nie mogła tam dłużej wytrzymać, nie miała czasu się ubrać, nie? Teraz nagle, kiedy wiemy dużo więcej o Kath z przeszłości, znaczy z pierwszej, że tak powiem, linii czasu, tak to będę nazywał, no to wiemy, że jest takie prawdopodobieństwo, że ona mogła po prostu próbować uciec, a nie po prostu się, wiecie, wygłupiać czy coś ten deseń. No i to tworzy taką aurę troszkę poważniejszą wokół niej. No ale dobra, zobaczmy. To jest właśnie to, co dostaniesz, kiedy jest się tak autentycznym jak ja. Ja szanuję wizję. Widzisz? Riddle rozumie. Mi się wydaje, że jesteście po prostu we dwójkę pretensjonalni. No, w każdym razie, jak tam wasza misja poszła? A to był sukces oczywiście. Poniekąd. Louise była bardzo wdzięczna, że przyszliśmy ją wspierać. Teraz to już tylko kwestia czasu, zanim zwalę ją po prostu z nóg. No, powodzenia w tej kwestii. Ona na pewno jest lodową królową. Chciałem powiedzieć, że jest trochę trzyma dystans, ale tak, to też zadziała. W takim wypadku to ode mnie zależy to, żeby ją jakoś nieco ocieplić. Mark, cieszę się tak bardzo, że spieprzyłeś swoje szanse z nią przez to, że byłeś dziwakiem. Zaraz, co? Nie byłem dziwakiem żadnym. Mhm. Byłeś tylko trochę dziwakiem. Dziwne wspomnienia z nią związane i w ogóle. Ech. Ale to nie tak było. To w takim wypadku co było tym, co ja widziałam? Ja... Nie wiem. Czy kiedykolwiek macie poczucie, jak gdybyście, no nie wiem, jakby rzeczy nie były dokładnie tak, jak powinny być? No tak, witaj w okresie dojrzewania. To ciężko wytłumaczyć. Mi się wydaje, że rozumiem. Naprawdę? Ja mam wrażenie, jakbym miał być czymś więcej w tym momencie. Jakbym miał pracować już nad filmem. Nie wiem do końca, jak to wytłumaczyć. To zupełnie jak gdybym nie do końca wypełniał swoich możliwości. Och, rozmusz się, Riddle. Wciąż masz mnóstwo czasu przecież jeszcze. Tylko że właśnie o to chodzi. Nie ma już czasu. Producenci odrzucili moją propozycję. Oj, stary. Ale będą inni, prawda? Musisz po prostu znaleźć odpowiednie dopasowanie. Ja nawet nie jestem w stanie znaleźć dobrego filmu. Może możemy ci pomóc. Gdzie teraz utknąłeś? W jakim miejscu? Teraz to ja po prostu muszę jakąś tę piłkę znowu zacząć toczyć. Może zrobię jakieś obserwacje różnych lokacji czy coś. Może znajdę, jeśli znajdę dobre miejsce, to... Hej, to pójdziemy z tobą w takim wypadku. No dobra.
Znajdziemy mi inspirację, a wasza dwójka znajdzie sobie jakieś zapasowe crushe. Może ci nowi studenci. Ich imiona się już pojawiły. Naprawdę? Tak. Proszę bardzo. Kate Corpus? Kate? Była taka? Bo ona miała Kate? Właśnie, ja w ogóle zapomniałem, tam była ta druga uczennica, która też się pojawiła obok Nicole i z nią w sumie mieliśmy jedną interakcję przez całą pierwszy playthrough. Tak naprawdę ta interakcja w ogóle nie była ważna wtedy. Nic się z nią nie wydarzyło. Zapomniałem o niej kompletnie, a teraz dopiero mi się przypomniało, czy byłaby taka postać, gdyby... Czy w ogóle by wprowadzili taką postać, gdyby nie miało z nią nic być ważnego? No właśnie. A Nicole? I Nicole jaka? Nicole Laksamana? Dlaczego to brzmi tak znajomo? Dwie dziewczyny. To jest takie ekscytujące. Kaw, ogarnij się, spokojnie. Dobra, obczajmy je. Pierwsza ma na imię Kate Corpus. Corpus. Gdzie to słyszałem wcześniej? Ja tam nie znam nikogo o takim nazwisku. Brak rezultatów. Może Katie? Albo Catherine? Jak ty? Może po prostu nie chce być odnaleziona. A jak się nazywała ta druga? Nicole. Okej, komu to wiadomość przyszła? Nie musisz tego odebrać? Nie, nie, kiedy jestem z wami. Jesteś pewna tego, Kaw? Jakby nie chcę, żebyś wpakowała się w żadne problemy. E? Stary, nie przejmuj się tym, naprawdę. No my wiemy, o co chodzi, nie? Znowuż, więc... Ciekawe, czy Mark zacznie jakoś reagować agresywniej, w sensie, nie mam na myśli, że faktyczną agresją, tylko że zdecydowaniej, o, może tak powinienem powiedzieć, na to, co się dzieje. Proszę bardzo, ustawiałem na tryb cichy. Macie moją pełną uwagę. Cóż, tak długo, jak jesteś pewna, że to jest okej. Dam wam znać, jeśli znajdę jakieś miejsce odpowiednie dla takich właśnie obserwacji. Mam nadzieję, że da mi to trochę inspiracji. Mark wygląda na bardzo takiego przewrażliwionego, which oczywiście to ma sens, że tak myśli, biorąc pod uwagę, co może gdzieś tam mu się z tyłu umysłu podświadomie obijać w kontekście wcześniejszej linii. Problem polega na tym, że nawet jeżeli Mark coś na ten temat wie, to jakie są jego opcje? Czy na pewno może z nią porozmawiać i być wsparciem dla niej tak po prostu, no ale wow. Ech, tak, deszcz. To jest taka rzecz, która czasem się zdarza. No tak, to też się wydarzyło wtedy. Ej, przeziębisz się! Mark się tu tak rozglądać, jak gdyby... A dobra, szukał parasolu, myślałem, że ciężarówki. Teraz w całą trójkę stoją. Well, cóż, ten parasol nie był stworzony dla trzech osób. W takim wypadku powinieneś był ukraść większy. Ja tylko pożyczam.
Czego w ogóle stoimy tutaj i się moczymy tak bez sensu? No bo ja jestem pluwiofilem. Czym jesteś? Znaczy, że kocha deszcz. Popatrz, spróbuj tego. A będziemy mieli scenę z wszystkimi trzema dłońmi wyciągniętymi, bo to tak pasuje teraz, skoro mamy taki bardziej przyjaźniowy tutaj timeline. Nie jesteś w stanie po prostu zrobić tego, kiedy jesteś pod prysznicem? Nie, nie, nie lubię wody w domu. Sprawia, że czuję się obrzydliwie. A deszcz w tym mieście nie jest aż tak dużo lepszy, wiesz? Powiedziałem, spróbuj. Ech, okej. Właściwie spróbujcie. Ale zmyjcie z siebie deszcz, jak wrócicie do domu, dobra? Ale czujecie to? Jak tylko ta woda przepływa po waszym nadgarstku? No tak, i? Ach, wy tego nigdy nie zrozumiecie tak naprawdę. Wiecie może jak tak naprawdę motyle latają w deszczu? No, chyba nie latają, nie? No dokładnie. Są całkowicie bezsilne przed siłą natury. Jeśli nie mogą znaleźć miejsca, żeby się schronić, to wtedy mogą zostać uszkodzone albo nawet umrzeć. Tak. Spójrz tylko na siebie. Wychodzi na to, że tak naprawdę przynajmniej trochę uważałeś na lekcjach biologii. Tak, chyba. To jest właśnie to, o czym Louise mówiła wcześniej. Czy ja usłyszałem Louise? Mark, myślisz trochę za dużo o Louise, wiesz? I do tego stopnia, że aż przechyliłeś parasol na swoją stronę. Nie przechyliłem, sam jestem cały zmoczony. Nie, nie jesteś, ja jestem. To jest bardzo mały parasol. <laughs> Ja się po prostu cieszę, że jesteśmy tutaj wszyscy razem. Ech, skąd cała ta sentymentalność nagle się pojawiła? Po prostu zamknij się i ciesz się tym, co tu mamy. Tak. Ciesz swoją mordę. To nawet nie ma sensu. Stanie w tym deszczu też nie ma żadnego sensu. O kurde, jak wyjął szybko aparat. Wybaczcie, ja tylko chciałem szybko to złapać na zdjęciu. A więc ty jesteś tak naprawdę sentymentalny. Nie, nie, nie. Ja jestem artystą. O, proszę bardzo. I znowu zaczął mówić. Pan pretensjonalny hipster. Weźcie, zachowajcie dla siebie te uwagi. Co, pani pluwiofilko? Ale fajnie jest ich widzieć razem, bo jednak jakby nie patrzeć, Riddela w pierwszym playthrough nie było w ogóle praktycznie. Nie mieliśmy okazji poznać tej grupy od strony przyjaźni takiej pełnej. Teraz może trochę to nadrobimy. Oj. Chciałabym, żebyśmy tego nigdy nie stracili. Wiesz co? Ja też. Mam nadzieję, że stracimy, co prawda, przeziębienie, które na pewno dostaniemy, kiedy wrócimy do domu. Cii, nie rujnuj tego momentu. Zamknijcie oczy i wczujcie się w tę sytuację.
Ktokolwiek przechodzi obok, ma takie, co za banda debili. <laughs> Ale dla nich to jest ważny moment, no. To jest bondowanie się, tak? Coś się dzieje z deszczem. Coś jest nie tak. Znaczy wiemy, że coś jest nie tak od samego początku, ale... No ale... Moi drodzy, to jest dobre miejsce, żeby skończyć sobie ten odcinek. Akurat chapter się skończył. Myślę, że sobie tutaj zakończymy kolejną naszą przygodę z drugim playthrough Until Then. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, jak zwykle zapraszam was gorąco do zasubskrybowania nawet kanału. Będzie mi bardzo miło, jeśli to zrobicie. Bardzo to doceniam za każdym razem. Dzięki śliczne za oglądanie. Słyszymy się niedługo w kolejnym odcinku. Trzymajcie się ciepło. Hej.